Czeska telewizja przedstawia lumpów spod monopolowego. Wielkie pranie. O kurwa, ale zajebista pralka. Kurwa, gdzie ten zjebany proszek? O, jesteś kurw. Ustawię pranie na szybkie, czyli na 24 godziny. No co kurwa, działaj. Sprawdzę jeszcze, czy ten jebany bęben nie zardzewiał. No nie kurwa, nic tam nie ma i znowu wkładaj to pierdolone pranie. No teraz nastawię na 50 godzin i wleję wybielacz. Klapu klapu i je. No działa ta pizda. Przedwczesna radość. Jebu jebu. Ale mnie coś zaschę. Muszę sprawdzić, czy działa i znowu będzie burdel. O, mam tą zjebaną żarówkę, zobaczymy, czy jak dotknę bębna się zaświeci. No kurwa, co jest, żarówa się świeci, a to znaczy, że działa, a tak naprawdę nie działa, co to za zjebane ustrojstwo. Śrubu śrubu brzdęk brzdęk. Pucu pucu myju myju, drapę się po krzywym ryju. Ale mam zajebistą karuzelę. Ale fajne laski. Co kurwa, kto mi przeszkadza? Co ty żeś kurwa narobił? Ja chcę jeszcze raz. Puku puku stuku stuku. Sprzątanko sprzątanko, idę na sranko. Już kupiłem nową pralkę. A jakie zajebiste okno. Trochę proszku firmy Sortex i odpalamy. Wow, to działa.
O kurwa, spaliło się. I patrz, co zrobiło z moimi stringami. Opatrzy jak się to nazywa, w czym jędzą świnie, to koryto niedorobiona pierwiastko błędu. Patrz czary mary, poleję to wodą i wyjdzie pan Hilary. A teraz czwuru buru pieszczowki plecków raz, pieszczowki plecków dwa. Kurwa, ale to się rucha, poczekaj, potrzymam. Kurwa, jak trzymasz ty chuju. A masz hehehe za to, że nie trzymałeś. A ty teraz trzymaj to kurwo dziwko pizdo szmato chuj ci jedno chuj ci i za to w dupę twą. Patrz, to tarka do buraków cioci Helenki. Trochę spirytusu i można chlać, znaczy prać. O kurwa, to koryto jest dziurawe jak pizda twojej starej. O kurwa, mam. Jeb taboretem o ścianę. Ale to kurwa ciężkie. I lejemy znowu spirytus. I znowu trochę proszku. Już mam, wezmę wiertarkę i będziemy miksować ubrania aż do czystości.
Huru buru jebu, niech nam żyje prezes Queen. Jebu jebu, rozjebiemy ścianę aż do końca. O, tutaj dobre miejsce na powieszenie sznura. O kurwa, to są drzwi. No i już nie będą się ruszały. Chodź chuju, pomóż mi z tą jebaną wanną. Teraz powiesimy sobie nasze czerwone stringi i je wyprasujemy. O kurwa, jaki ja mam refleks. O kurwa, to nie są nasze stringi, tylko jakieś paski. Kurwa, kot się tu włamał i podmienił stringi. Po pierwsze, nikt tu się nie włamał, po drugie to wszystko przez ciebie, a po trzecie chodź tu. Co to za wyjebana w kosmos machineria? Żółwik. Ty pchaj, a ja nakładam. Przyspieszmy tempo. Koniec wielkiego pchania.